Szeli Szeliga!
Panowie w, w kategorii wagowej Open występują, ale już gołym okiem widać, że Szeli trochę mniej tych kilogramów. dziewięćdziesiąt pięć sto, a więc prawie pięć kilo poniżej stu kilogramów. Dziękujemy, prosimy na środek.
A jego przeciwnikiem będzie Piotr Bestia Piechowiak!
Piotr waży sto dziewięć trzysta, a więc faktycznie odrobinę cięższy. Panowie, zapraszamy do... Tu może być gorąco.
Oj, oj, oj! Arogancki uśmieszek bestii. Wściekłość w oczach, w oczach Szeliego.
I symboliczne pocałowanie pięści. Panowie, jeszcze doproszę przodem do fotoreporterów.
Bestia uśmiechnięty. Szeli wściekły.
No dobrze.
Amadeusz Ferrari Roślik!
Pojedynek Amadeusza z Maksymilianem oczywiście w kategorii wagowej do osiemdziesięciu czterech kilogramów. Limit to osiemdziesiąt trzy dziewięćset.
No i oczywiście formuła K jeden, żeby Wiewiór mógł udowodnić, że w swojej najsłabszej płaszczyźnie jest mocniejszy.
osiemdziesiąt jeden czterysta. To jest waga Ferrariego. Jeszcze niedawno ważył siedemdziesiąt kilogramów. Zapraszam.
A jego przeciwnikiem będzie Maksymilian Wiewiór Wiewiórka!
osiemdziesiąt jeden trzysta to jest oficjalna waga Wiewióra. Zapraszam panowie do staredown.
Idziesz na śmierć jutro, wiewiórko. Born to die. Zdziwisz się.
Nie mogę. No, no właśnie, no właśnie. Jak bardzo się zdziwi.
Tak. Wszyscy mówią, że jestem tak pozytywny, że się uśmiechają na mój widok, więc możliwe, że to będzie też moja tajna broń. Zacznie się śmiać w ringu, a ja będę go lać, nie?
I całe napięcie piorun szczelił.
A co na to powie Amadeusz Ferrari?
No tak czułem jakąś delikatną chemię, zaczyna buzować, ale no... No sam słyszałeś, wszyscy się śmieją, kurde. No co, no. No co, no i, i idę tak naprawdę, idę go zabić jutro, no kurde. Próbowałem go nienawidzić, ale sami widzicie, kurwa.
Czyli jednak będzie, będzie chemia. E, Drodzy Państwo, jutro,
Sobota Sobolewski Diarra! Czyli sponsor jest.
mimo że rogaliki, to waga siedemdziesiąt sześć trzysta zrobiona. Bez problemu. Dziękujemy, Michał.
A jego rywalem będzie Filip Filipek Marcinek.
Kategoria wagowa oczywiście, w której ta walka jest zakontraktowana, to siedemdziesiąt siedem kilo. siedemdziesiąt pięć osiemset, a więc dużej różnicy między panami nie ma.
Dał do spróbowania Boxdelowi. Cesarz też miał takich swoich gości od sprawdzania, czy nie zatrute.
Zajebiste.
Marcin El Testosteron Najman!
sto dziewięć trzysta to jest waga, którą Marcin wniósł.
Podobną wagę na tej gali wniósł tylko i wyłącznie Piotr Bestia Piechowiak. I czas na jego przeciwnika. Przed wami Kasjusz Don Kasjo Król Życiński!
dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, a więc faktycznie różnica między panami. No i uwaga.
Spełnię twoje jedno marzenie. Ślę cię do karetki. Karetka, tam gdzie lubisz. Tylko z tyłu niestety.
Dziękuję i przodem proszę panowie do fotoreporterów.
Jutro zobaczymy, czy mowa jest złotem, a milczenie srebrem, czy jednak odwrotnie.
Jak widać, ten konflikt naprawdę jest personalny. I przodem do fotoreporterów panowie jeszcze. Marcin Najman nie powiedział ani słowa, zmrożony tylko wzrok w kierunku Kasjusza. Na pewno w ten sposób chcesz dzisiaj zakończyć tą konfrontację wzrokową.
Na szczęście czas tych dyskusji już się kończy. Jutro skończę go w oktagonie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Marcin Najman.
Król Don Kasjo. Y, próbowałeś sprowokować Marcina. Y, nie wyszło.
Nie chciałem sprowokować. Jutro jest czas walki, tak jak to powiedział na tym, na zebraniu, że no fight, no money. Kurwa, przecież on nigdy fightu nie stoczył, a zawsze hajs zgarnia. E, więc no to, to kurwa, ten żart ci się nie udał, Marcin. No i co, jutro pizda rura gaz i skończy tak jak mój poprzedni Mercedes, czyli rozjebany.
Krótko na temat. Dziękujemy bardzo.